Montujesz klimatyzację lub dopiero zaczynasz? Prędzej czy później spotkasz się z sytuacją, gdzie będziesz musiał użyć pompki skroplin. Pokażę Ci, w jaki sposób prawidłowo ją podłączyć. Zapraszam. Pompka skroplin. Teoretycznie jest to proste urządzenie, które ma za zadanie odprowadzić nam skropliny z jednostki wewnętrznej klimatyzacji. Tutaj posilę się tym przykładem, dlatego że jest on najczęściej spotykany. Jednak dostaję od Was bardzo dużo telefonów, dlaczego w większości pompek skroplin są 4 kable przyłączeniowe i nie każdy chce zasięgnąć informacji z instrukcji, w jaki sposób je podpiąć i po co są te dwa. Dwa mamy zasilające, czyli L i N, i po co są następne dwa. Tutaj przygotowałem dla Was najbardziej popularną pompkę na rynku w chwili obecnej, czyli pompkę Aspen Mini Orange. I ta pompka też ma 4 kable podłączeniowe, każdy jest w innym kolorze. I teraz w jaki sposób je podpiąć prawidłowo? Widziałem również wiele montaży, gdzie dwa kable, czyli te teoretycznie odpowiedzialne za alarm, są po prostu obcięte, w ogóle nie podpięte. Jest to niestety duży błąd, dlatego że może nam to doprowadzić do zalania pomieszczenia, czyli w momencie, jeśli coś się stanie z pompką, a nie wykorzystamy wszystkich kabli prawidłowo, woda zamiast odpłynąć, czyli zamiast pompka wyciągnąć skropliny i odprowadzić gdzieś poza pomieszczenie, to po prostu te skropliny będą się przelewały po ścianie. Przygotowałem dla Was tutaj taki również prosty schemat podłączeniowy. I teraz jak to wygląda? Dwa kable to są kable zasilające, czyli w tym przypadku L i N, podłączamy je do sieci i tutaj nie ma z tym najmniejszych wątpliwości. Jeśli macie wątpliwość z kolorem, to zawsze warto zajrzeć do instrukcji i tam będzie wyraźnie napisane, które to są kable zasilające do pompki. I teraz co z pozostałymi kablami? W tym przypadku mamy taki szary i fioletowy, ale tutaj nie sugerujcie się kolorem, dlatego że różne pompki mają różne kable, czasami są to dwa kable czarne, czasami dwa szare. No niestety nie ma tutaj reguły w tym przypadku. I teraz w jaki sposób je wykorzystać? W momencie, jeśli pompka działa prawidłowo, styk na tych kablach jest zwarty. Ale w momencie, jak coś się z pompką dzieje, jest jakakolwiek awaria, wtedy styk, od którego wychodzą te dwa kable, zostaje przerwany. Narysowałem to tutaj na rysunku, czyli to są te dwa nasze kable. Załóżmy, że jeden to jest szary, drugi fioletowy. I teraz przez te dwa kable wychodzące z pompki skroplin podpinamy zasilanie do jednostki wewnętrznej, czyli prąd do jednostki wewnętrznej. Jak widzicie, uziemienie podpinamy normalnie, kabel N podpinamy normalnie, natomiast kabel L prądowy podpinamy przez te dwa kable w pompce skroplin. I teraz dlaczego robimy w ten sposób? Dlatego, że jeśli pompka działa prawidłowo, tutaj ten styk mamy cały czas zwarty i jednostka wewnętrzna klimatyzatora, ja tutaj posługuję się tym przykładem, dlatego że te pompki są najczęściej stosowane przy klimatyzatorach, po prostu zwykłych domowych.
Wtedy ta jednostka, jeśli pompka działa prawidłowo, jednostka nam również pracuje. Ale co się dzieje, jeśli coś się z pompką stanie, czyli ulegnie najprostszej jakiejś awarii? W momencie, jeśli te kable mamy niewykorzystane, jednostka wewnętrzna jest podpięta bezpośrednio do zasilania, pompka nam nie działa, a jednostka nam dalej działa, czyli klimatyzacja dalej pracuje, wytwarza skropliny, ale nie jesteśmy w stanie ich odprowadzić, dlatego że pompka nie działa. W momencie, jak są wykorzystane i coś się dzieje z pompką, ten styk zostaje przerwany. I w momencie, jak przerwiemy ten styk, wtedy prąd nie dochodzi do jednostki wewnętrznej, przez co wyłącza urządzenie. I użytkownik wie, że coś jest nie tak, nie może włączyć klimatyzacji, przez co musi zadzwonić do fachowca, a fachowiec przyjeżdżając jest w stanie zdiagnozować problem, usunąć usterkę i nie doprowadzić do zalania ściany u klienta, co uważam, że jest bardzo ważną sprawą. W momencie, jeśli nie wiesz, jaką pompkę skroplin dobrać lub zastanawiasz się, co najlepiej zastosować do jednostki wewnętrznej, aby odprowadzić skropliny, zadzwoń do działu obsługi klienta w naszym sklepie. Na pewno posłużymy Ci pomocą.